No to jeszcze jeden radykalny apel, który Bóg kieruje do wszystkich, czyli również do ciebie i do mnie. Do mnie i do ciebie i do wszystkich. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. Apele Boga do nas, do ciebie i do mnie, więc od razu przechodzimy do pierwszego listu do Tesaloniczan, rozdział 5, werset 22, gdzie Bóg mówi radykalnie. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Unikajcie wszystkiego, co złe. I to jest bardzo mocny apel. Rozwiniemy troszkę wątek świętości, który poruszyliśmy w poprzednim odcinku. Zobaczcie, jak Bóg stawia to radykalnie. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Jakiś to jest standard nakreślony przez świętego Boga. Boga, który jest w idealny sposób oddzielony od tego, co ciemne, mroczne, złe, zepsute, nieboże. I Bóg zaprasza ciebie i mnie do takiego standardu. Nie wiem, jak reagujesz na hasło świętość. Może musielibyśmy tu poszukać jakichś innych słów. Oddzielony od tego, co złe, oddzielony od tego, co mroczne, zepsute, grzeszne. To jest standard, do którego zaprasza nas Pan, bo wie, że to jest dla nas dobre. I teraz stwierdzenie jest bardzo radykalne. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Jakże to jest różne od takiego myślenia, w którym może zostaliśmy wychowani, w którym stykamy się z którym stykamy się na co dzień, że właśnie spróbuj podejść jak najbliżej tego miejsca, kiedy no jeszcze nie zgrzeszyłeś, tak? Kiedy jeszcze no nie do końca skłamałeś, nie do końca oszukałeś, nie do końca zachachmęciłeś i tak dalej. Różnych słów nakrętactwa czy oszustwa można by tu, czy inne grzechy używać. A Słowo Boże jest tu bardzo radykalne. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Dlaczego? Dlatego, że to nie jest Boży styl. To nie jest Boża bajka i to nie jest standard, w którym Pan Bóg chciałby widzieć ciebie i mnie. I tak, jest to radykalne, <laughs> ale nasz Bóg jest radykalny. I teraz On też radykalnie daje samego siebie, aby wypełnić nas, abyśmy mogli żyć takim życiem. I dla mnie to jest bardzo uczciwe postawienie sprawy. I podziwiam w tym serce Boga i dziękuję Mu za to, bo jak każdy człowiek jestem w drodze. Natomiast zobaczcie, znowu wrócimy do tego fragmentu z drugiego listu do Koryntian 4:7. Spokojnie, tu nie czytam z gałęzi, mam tu karteczkę z cytatami. To było w sumie niezłe. Wow, Michał czyta z gałęzi. Nie, nie, nie czytam z gałęzi. 2 Koryntian 4:7. Przechowujemy ten skarb w naczyniach glinianych. Duch Święty w nas.
Duch Święty w nas i teraz to On w nas, ta współpraca z łaską, o której mówiłem w poprzednim odcinku, to On pomaga nam unikać wszystkiego, co ma choćby pozór zła. I teraz, kiedy nauczymy się, że to jest dla nas dobre, że nie tracisz, unikając tego, co złe, a wybierając to, co Boże, no to kiedy nauczysz się, to jest to wiele łatwiej i nagle orientujesz się, że wzrasta poziom świętości, wzrasta jakość życia, jest więcej Bożych rozwiązań w twoim życiu, bo kiedy nie chcesz brać wzoru z tego świata, odpychasz rozwiązania grzeszne, kłamliwe, a szukasz Bożych rozwiązań, to Pan będzie je dawał, bo On takie ma serce. Bo znowu nie jest to świętość o własnych siłach, to o czym mówiłem w poprzednim odcinku. Jesteśmy wezwani do świętości, ale nie o własnych siłach. A Bóg, który jest Bogiem przymierza, nasze życie jest splecione razem z Nim i On chce, abyśmy unikali wszystkiego, co ma choćby pozór zła, współpracując z Jego łaską. Przekłada się to chyba na każdą dziedzinę życia, gdzie mamy jakieś pokusy, gdzie musimy podejmować decyzje. Korci mnie, żeby... Korci to może nie najlepsze słowo, ale mam ochotę na taki test, żeby może szczególnie jeden dzień przeżyć z taką świadomością i spróbować unikać wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Jeżeli coś chociaż pachnie mi złem albo wygląda na nieco złe, nie robię tego. A szukam tego, co Boże, co dobre, co sprawiedliwe, co pełne miłości, co łaskawe, a nie egoistyczne i tak dalej, i tak dalej. Może to jest dobry pomysł na przeżycie tego dnia również dla ciebie. Unikajmy wszystkiego, co ma choćby pozór zła. To jest Boży apel, który Pan dzisiaj kładzie przed nami. 1 Tesaloniczan 5:22. Pomóż nam, Duchu Święty, żeby tak właśnie się stało. Frajda życia z Bogiem. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz, polubienie lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. A my widzimy się przy kolejnej okazji.